No dzień dobry. Zbliża się ten upragniony przez Was okres, w którym będziemy pokazywać, jak ukorzeniać, co, kiedy, w jaki sposób użyjemy mieszaniny piasku z torfem. Pierwsze podstawowe podłoże. Gruboziarnisty piasek, najlepiej rzeczny, bo on jest wypłukany, czyli wszystkie pozostałości próchnicy zostały z tego piasku już odsiane. Piasek jest gruboziarnisty. O to chodzi, że on przy podlewaniu nie będzie tworzył skorupy, na której będą rozrastać się mchy i różnego rodzaju porosty, ani grzyby, bo jest zupełnie jałowy. Tak, tu mam torf wysoki, kwaśny, jałowy. Torf wysoki. Jest to taki torf, który zbudowany jest z włókien. Nie jest to błoto czarne, tylko po prostu masa brązowych włókien. Bardzo fajnie chłonie wodę i ją utrzymuje. Dokładnie kilka razy to przerabiamy. Stosunek objętości to pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, czyli pół na pół. Tak, dobrze tłumaczę, pani Michalino?
W tym roku chcemy wrócić trochę do tematu rozmnażania roślin. I tu mamy taką najmniejszą grządkę z naszego sklepu internetowego. To będzie nasza mini szklarenka dla sadzonek. E, mamy tutaj ziemię z zeszłego roku, trochę wyczyszczoną i trochę dodanego kompostu, e, ale na górę przygotujemy specjalne podłoże pod sadzonki. Będzie to torf wymieszany z piaskiem, najlepiej z piaskiem rzecznym, takim gruboziarnistym, i to będzie nasze idealne podłoże do sadzonek. Jakie sadzonki będziemy robić, o tym będziemy mówić wkrótce. I teraz tak, jeżeli chodzi o proporcje, tutaj przygotowałam sobie taczkę i proporcje takiego podłoża to jest pół na pół, czyli taką samą torf, ilość torfu kwaśnego wymieszamy z taką samą ilością piasku. I tutaj mamy gotowy torf.
O, jeszcze pogoda nas zaskoczyła. Słuchajcie, pada śnieg. Także super, wiosna. I ten piasek z torfem mieszamy. Ja nie potrzebuję tego dużo, bo grządki nie mam dużej. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie rośliny chcielibyście, żebyśmy, z jakich roślin chcielibyście, żebyśmy przygotowali sadzonki. A może weźmiemy to pod uwagę. Oczywiście na naszym kanale na YouTubie znajdziecie bardzo dużą bazę filmików z rozmnażania roślin. E, mamy też poradnik na ten temat, kalendarz szczepień i rozmnażania roślin. I teraz tylko ładnie rozkładamy w naszej grządce, wyrównujemy i czekamy na pierwsze sadzonki. Z takich rzeczy, które warto sobie przygotować, to jest to oczywiście wspomniany już kalendarz szczepień i rozmnażania roślin. Oczywiście ta ziemia torfowa plus piasek, ale też słuchajcie, w naszym sklepie znajdziecie korzonek. Jest to taki preparat, nawóz, też stymulator, który pomaga tym nowym roślinkom w ukształtowaniu korzenia. Nazywa się to korzonek, także znajdziecie tam różne rodzaje. Teraz to, co będziecie potrzebować, jest wiosna, więc teraz potrzebujecie korzonka do sadzonek półzdrewniałych, ale też możecie już się wyposażyć w korzonek do roślin em, zielnych. Także ziemia przygotowana. Lecę poinformować tatę. Przywozimy gałęzie i robimy nowe sadzonki. Do zobaczenia.
Dziękujemy za obejrzenie tego filmiku.
Jeżeli chcesz wspomóc naszą działalność, zapraszamy do naszego sklepu internetowego zielone pogotowie kropka p l. Tam znajdziesz wszystkie nasze poradniki.
To, że kupisz u nas poradnik lub inne produkty, będzie dla nas największą pomocą w prowadzeniu tego kanału.
Dziękujemy.
Dziękujemy.